Mamo i tato, bardzo was kochamy i w dniu tym za wszystko podziękę składamy.
Dziękuję Ci, mamusiu, za Twe piękne oczy, które na mnie spoglądają zawsze, w dzień i w nocy.
Dziękuję ci, tatusiu, że mi łzy ocierasz. Bez powodu nieraz płaczę, a ty się nie gniewasz.
A dziękuję Ci, mamusiu, że mnie nauczyłaś pilnie uczyć się, pracować, trzeba mądra była.
Dziękuję Ci, tatusiu, że mnie bierzesz zawsze z sobą. Pokazujesz niebo, chmury, trawę, mrówki i pyszne borówki. Dziękuję Ci, mamo, za Twe noce przy mym łóżku. Kiedy byłam chora, już nie raz mnie wyleczyłaś bez pana doktora. Rodzice kochani, dzisiaj dziękujemy za to, że was mamy, bardzo się cieszymy i naszymi talentami was tu zabawimy.
Tata jest w domu głową rodziny, mama to rodziny dusza, a najczęściej wszyscy widzimy, jak mama tą głową rusza. Jakże potrzebny w domu mężczyzna, pomoże w czymś, coś naprawi, a najważniejsze trzeba mu przyznać, nawet dzieci zabawi. Z tatą o książkach można pogadać, o sporcie, o muzyce i wakacyjne plany układać.
Choć są zmęczeni obowiązkami, dla dzieci zawsze czas mają. Przecież to jasne, są rodzicami i swe pociechy zawsze kochają.
Daj mi rękę, tato, już na dworze ciemno, a ja się nie boję, bo ty idziesz ze mną. Nawet prostych strachów nic sobie nie robię, strachy uciekają, gdy jestem przy tobie. Tato, tato, jak to dobrze, że jesteś zawsze blisko i że kochasz mnie. Tato, tato, nigdy nie smuć się i pamiętaj przecież ja też kocham cię. Tato, tato, jak to dobrze, że jesteś zawsze blisko i że kochasz mnie. Tato, tato, nigdy nie smuć się i pamiętaj przecież ja też kocham cię. Sobie nie jesteśmy na długim spacerze. Już mnie nauczyłeś jeździć na rowerze.
I wiem, że nie jeszcze nauczysz wszystkiego, co mądre i dobre, i nie zrzeczę się swego. Tato, tato, jak to dobrze, że jesteś zawsze blisko i że kochasz mnie. Tato, tato, nigdy nie smuć się i pamiętaj przecież ja też kocham cię. Tato, tato, jak to dobrze, że jesteś zawsze blisko i że kochasz mnie. Tato, tato, nigdy nie smuć się i pamiętaj przecież ja też kocham cię. O naszych marzeniach nie mówmy nikomu. My chcemy mieć tatę przez cały dzień w domu, żeby ważne sprawy na później zostawić i żeby się głośno śmiał i z nami bawić. Tato, tato, jak to dobrze, że jesteś zawsze blisko i że kochasz mnie. Tato, tato, nigdy nie smuć się i pamiętaj przecież ja też kocham cię. Tato, tato, jak to dobrze, że jesteś zawsze blisko i że kochasz mnie. Tato, tato, nigdy nie smuć się i pamiętaj przecież ja też kocham cię. Miłość mamy nie waży się na gramy. Mama dotknięciem dłoni największy smutek przegoni.
Miłość mamy nie waży się na kilogramy, gdy mama usiądzie przy tobie lżej, nawet w ciężkiej chorobie.
Chociaż się waży na tony, hipopotamy i dzwony, to takiej wagi nie mamy, żeby zważyła miłość mamy. To wszystko mama nam daje, co będzie, co jest, co już było. I mama, i my obok mamy to miłość.
Czy zatańczysz razem ze mną? Chyba nie, chyba nie. A dlaczego, a dlaczego? Bo tak chcę, bo tak chcę. Proszę, podaj mi swe rączki, obydwie, obydwie. A dlaczego, a dlaczego? Bo tak chcę, bo tak chcę. Proszę, podaj mi swe rączki, obydwie, obydwie. A dlaczego, a dlaczego? Bo tak chcę, bo tak chcę. Rączka prawa, rączka lewa, lubią się, lubią się. Nóżka prawa, nóżka lewa, niosą mnie, niosą mnie. Proszę, podaj mi swe rączki, obydwie, obydwie. A dlaczego, a dlaczego? Bo tak chcę, bo tak chcę. Proszę, podaj mi swe rączki, obydwie, obydwie. A dlaczego, a dlaczego? Bo tak chcę, bo tak chcę.